Obserwuj nas także na Snapchacie U W Team kropka org.
Cześć, wczoraj zrobiłem sobie wolne, ale dziś wracam do odpowiedzi na pytania czytelników, a konkretnie będą to pytania połączone z moimi przemyśleniami. Jeden z widzów powiedział mi, że chciałby założyć swojego bloga, takiego technologicznego, w którym opisuje swoje projekty, a nie takiego, w którym opisuje, gdzie był na imprezie. No co ja mogę powiedzieć na taką deklarację? Gość chce założyć bloga. No to niech zakłada, w czym problem? Okazuje się, że problem był. I to w jego głowie. Pierwsza rzecz, dlaczego ten gość chce zakładać bloga? No chce zakładać dlatego, że twierdzi, że pomoże mu to później znaleźć lepszą pracę. Bo ludzie zobaczą, jak jest mądry. Pomijam intencje i ich sensowność, ale zajmijmy się tym problemem. Co stanowiło taką zaporę, że ten gość nie mógł ruszyć do przodu? Problemem gościa była fałszywa skromność. Stwierdził on, że ktoś taki jak on nie ma prawa uczyć ludzi. On za mało wie. Chodzi o to, że za każdym razem, gdy dzielisz się swoją wiedzą z innymi, zostawiasz się tak trochę wyżej ponad nimi. I to było dla niego problemem. On jako człowiek, który do tej pory pracował tylko jako freelancer, nigdy nie był zatrudniony, no nie może posiadać wiedzy, aby uczyć na przykład jakichś specjalistów, prawda? A ja jestem innego zdania. Ja myślę, że każdy człowiek, który posiada jakąkolwiek wiedzę i jest zdatny do jej przekazania, powinien to robić. Często jest takie podejście, że nie, ja nie będę, nie wiem, pisał artykułu, ja nie będę się wypowiadał, ja nie będę prowadził szkolenia, bo ja jeszcze za mało wiem i są ludzie, którzy wiedzą więcej. Jeśli tak myślisz, to masz sto procent racji. Ja nie będę wyprowadzał cię z błędu, bo to jest prawda. Są ludzie, którzy są lepsi od ciebie i lepiej umieliby wytłumaczyć ten temat. Pozwól, że opowiem ci dwie historie. Jedna z mojej pracy, a jedna z mojej uczelni. W obu przypadkach dysponowałem małą wiedzą. Wiele, wiele lat temu, może z siedem osiem lat, pracowałem jako programista P H P w pewnej firmie. Byłem młodym pracownikiem, pracowałem jakieś trzy miesiące. Jako młody pracownik chciałem jak najszybciej poznać jak największą część firmy od strony kodu, więc analizowałem, co piszą moi koledzy. I zauważyłem jedną rzecz. Moja znajomość P H P nie dorasta im nawet do pięt. Niestety, byłem kiepski, ale zauważyłem też coś innego. Przeanalizowałem jednak ich zapytania S Q L-owe, jakie wysyłają do bazy danych, bo na tym się znałem. I zauważyłem, że były tragiczne. Ludzie generalnie nie wiedzieli, co to są indeksy, jak zrobić poprawnego joina. Zapytania działały bardzo, bardzo wolno. Firma na tym traciła. Zgłosiłem się więc do mojego szefa i powiedziałem, zrobię szkolenie z zapytań S Q L, z optymalizacji. Zgodził się, uśmiechnął, powiedział, tak, to jest nam potrzebne. Przygotowałem więc dwugodzinne szkolenie, przynajmniej tyle miało trwać, które nigdy się nie odbyło. A wiesz dlaczego? Na dwie godziny przed planowanym szkoleniem podszedł do mnie szef bazodanowców i powiedział, kim ty jesteś, aby dzielić się wiedzą z dziedziny S Q L-a? Mamy tu specjalistów. Pokazałem mu moje slajdy, moje materiały, opowiedziałem, o czym chcę mówić i nie dostałem zgody na przeprowadzenie szkolenia. Odwołałem je. Stwierdził, że kiedyś ktoś z ich teamu przeprowadzi takie szkolenie na porządnym poziomie, bo musi to prowadzić ekspert.
Minęły trzy lata. Przez te trzy lata nikt nigdy nie zrobił szkolenia ze S Q L-a. Ludzie nadal pisali tragiczne zapytania. Firma jednak cały czas czekała na mitycznego bohatera, który będzie ekspertem z dziedziny baz danych i który kiedyś nauczy innych programistów, jak robić to dobrze. Moim zdaniem nie musisz być ekspertem, jeżeli chcesz uczyć innych ludzi. Musisz wiedzieć odrobinę więcej niż wiedzą oni. Umiesz zrobić coś, czego ktoś nie umie zrobić, na przykład zoptymalizować zapytania S Q L-owe. To znaczy, że jesteś w stanie nauczyć kogoś tego. W teorii. Historia. Byłem na studiach informatycznych. Trochę tam wytrwałem i miałem taki przedmiot jak assembler. Cudowne. Ten przedmiot był zabawny z dwóch powodów. Po pierwsze, nie było tam wykładów, a jedynie ćwiczenia. Sama praktyka. Po drugie, przedmiot był prowadzony przez człowieka, który nie znał assemblera. Powiedział to otwarcie. Wziął książkę i powiedział, będziemy uczyć się razem. Ja jednak znam podstawę assemblera. W skali od jeden do dziesięciu oceniłbym się tak na jeden i pół, czyli bardzo kiepsko. Jeśli jednak masz wiedzę na jeden i pół do dziesięciu, a twój wykładowca ma wiedzę na poziomie zero, to trzeba to wykorzystać. Zgłosiłem się więc i powiedziałem do wykładowcy, że ja znam assemblera. Nie powiedziałem, jak bardzo go znam, ale znam. W ten oto sposób prowadziłem kilka godzin zajęć z assemblera i tłumaczyłem ludziom, jak w tym pisać. I nawet poszło mi dobrze. Ludzie wchłonęli wiedzę od gościa, który ledwie zna assemblera. Wystarczyło to do tego, aby napisali proste programiki. I o to chodziło. Opowiedziałem Ci te dwie historie z kilku powodów. Pierwsze, ta historia o studiach jest dla mnie takim dowodem, że nie potrzebujesz mieć wiedzy eksperckiej, aby być dla kogoś nauczycielem. Natomiast ta druga historia z prowadzeniem szkoleń w pracy dla mnie jest takim dowodem, że są na świecie ludzie i zawsze będą, którzy wymagają wiedzy eksperckiej od innych. Ludzie, którzy blokują innych i uniemożliwiają im nauczanie innych, tylko dlatego, że ten ktoś nie jest ekspertem, po prostu blokują wszelki postęp. Jak się domyślasz, gdyby w tamtej firmie ludzie nauczyli się optymalizować zapytania, to firma by na tym zyskała. I to nawet dosłownie zyskała. Finansowo. Gdyby natomiast na studiach istnieli tacy sami ludzie, którzy powiedzą, nie jesteś ekspertem, albo powiedzieli, kim ty jesteś, aby uczyć ludzi assemblera, to co by było wtedy? No siedzielibyśmy w tej grupie na studiach i uczyli się z książki, z podręcznika, wraz z wykładowcą, który nie rozumie, co czyta. Kiepsko, prawda? Okej, wracając do głównego tematu. Jeżeli jedynym twoim oporem przed dzieleniem się wiedzą z innymi jest to, że nie jesteś ekspertem, to przypomnij sobie to, co powiedziałem przed chwilą. Jeśli twoja wiedza w skali od jeden do dziesięciu jest na poziomie dwa, to możesz być nauczycielem dla ludzi, których wiedza jest na poziomie jeden. Twoja wiedza jest cenna. Nie miej więc oporów. Masz ochotę pisać bloga, to pisz bloga. Jeżeli masz odwagę, umiesz pisać, umiesz przekazywać wiedzę, to rób to, bo takich ludzi brakuje. Ja się w pełni zgadzam z tym, co powiedział mi kolega. To eksperci powinni się dzielić wiedzą. Tak, powinni, ale tego nie robią. Zazwyczaj niestety tego nie robią. Więc jeśli w świecie vlogerów, blogerów i innych twórców internetowych brakuje prawdziwych ekspertów, to ich miejsce zajmują normalni ludzie, tacy jak ja i ty.
No to co? Ja zachęcam do dzielenia się swoją wiedzą. Twórz coś do internetu. Dziel się tym. Ludzie na to czekają i kiedyś ci za to podziękują. Dzięki za uwagę.